Siemanko, witam Cię w kolejnej lekcji. W tej lekcji również zaimplementujemy sobie algorytm, czyli stworzymy po prostu kod, który będzie nam realizował ten algorytm, który stworzymy. No i w tym przypadku będzie to dzielenie dwóch liczb. No i ja to po prostu zademonstruję, jak ja bym do tego podszedł, po to, żeby Ci jeszcze pokazać przed tym, jak będziesz samodzielnie próbować rozwiązywać jakieś algorytmy, no to zrobimy sobie takie dzielenie. Więc pierwsze, co robię, no to oczywiście tworzę algorytm, już sobie go przygotowałem, czyli mamy algorytm dzielenia dwóch liczb. No i tutaj przyjmę oczywiście, że bardzo prosty przypadek, w którym jak będę wprowadzał liczby, no to będę wprowadzał takie liczby, które będą podzielne przez siebie, czyli na przykład liczbę 6 podzielę na 3, albo na przykład 3 podzielę na 3, albo 9 na 3 na przykład. Więc na początku wprowadzamy liczbę A, później ją wyświetlamy, oczywiście wcześniej jest powitanie, później wprowadzamy liczbę B, wyświetlamy ją, no i później dzielimy A przez B, wyświetlamy ten wynik i później chcemy podzielić jeszcze raz, ale teraz B przez A. No i też byśmy chcieli wyświetlić ten wynik, więc ja sobie tutaj dodam jeszcze strzałeczkę, wyświetl wynik. A tutaj sobie zrobimy wyświetl wynik, wyświetl wynik drugi, pierwszy w kolejności. Także ktoś podaje liczbę, później je dzieli raz na początku przez A przez B, a później B przez A i wyświetla pożegnanie. Także taki jest mój algorytm. To teraz wracam do kodu, który już mam tutaj, stary algorytm dodawania. Biorę sobie ten pliczek, kopiuję go znowu, żeby skorzystać z tego kodu, który już mam i nazywam sobie go na przykład program 3 albo program 3 division. Na przykład coś takiego, że to jest dzielenie, program trzeci. No ale tutaj znowu mi się pojawia ten zielona ikonka, która pozwala mi dalej to uruchamiać, ale zawsze będę miał ten kod stary, gdybym chciał sobie przeglądać pozostałe i po prostu to, co wcześniej się robiło. To bardzo się przydaje, żebyśmy na przykład mogli sobie kopiować jakiś kod, który już wcześniej używaliśmy, albo sobie coś przypomnieć. Więc no nie warto kasować tego kodu, który już powstał, warto sobie go zachować i po prostu skopiować i zrobić nowy. Więc możesz sobie tutaj oczywiście tworzyć nowe pliki i to nie będzie przeszkadzać póki co. No dobra, no to tutaj zmieniamy informację, czyli welcome in dividing, czyli jakiś dzielący kalkulator. Mamy pierwszą liczbę, mamy drugą liczbę, wyświetlenie, czyli mamy dokładnie to samo, tylko zmienię sobie teraz tą liczbę pierwszą na 9, a drugą na 3. Tak dla mojego przykładu. No i teraz zamiast sumować, no to chcę podzielić. No to po prostu w Javie dzielenie to jest po prostu tutaj dzielenie, takie jak w kalkulatorze znaczek, chociaż nie, w kalkulatorze to by była kropka i podłoga, no ale to co tutaj widzisz, no to jest po prostu dzielenie, czyli bierze pierwszą liczbę i dzieli ją przez tą drugą po prawej. Jak ją podzieli, no to przypisuje tutaj do tego naszego wyniku. No i tutaj by było jakiś, może sobie nazwijmy ogólnie, czyli result, jakiś rezultat. No i później wyświetlam, czy ten rezultat. Więc to, co tutaj mam w tym kodzie, bardzo szybko udało mi się zamienić i stworzyć po prostu już początkowy kod, czyli wprowadzanie tych liczb i wyświetlanie ich, no i dzielenie i wyświetlenie wyniku pierwszego, więc sobie to zaznaczę.
I odznaczmy to sobie jakoś na zielony, czyli wyświetlamy wynik pierwszy. No to zobaczmy, czy to działa, tak? Czyli to jest ten mój pierwszy wynik tutaj. Ja mogę sobie nawet zmienić tego nazwę, czyli result na result 1, żeby to było wiadomo, że to jest chodzi o wynik pierwszy. Wyświetlamy, odpalamy. No i faktycznie pierwsza liczba to było 9, druga to było 3, więc wynikiem jest 3. No i teraz trzeba było drugi przypadek ograć, czyli dalszy. Hej, krótka przerwa. Pamiętaj, że to jest kurs demo. Jeżeli zainteresował Cię kurs podstaw, to zapraszam Cię do dołączenia do pełnej wersji. Link masz oczywiście w opisie i do zobaczenia w tej płatnej wersji. Hej! Algorytm, bo to jeszcze nie koniec. Czyli teraz dzielimy B przez A, więc muszę napisać kolejną linijkę kodu, więc zanim pożegnam użytkownika, to tutaj dodaję sobie przerwę. No i teraz chcemy w drugą stronę zrobić, czyli chcemy wziąć second number, podzielić go na first number i średnik. No i tutaj przed tym oczywiście ten int i result 2. Więc to jest ta sama linijka, tylko że tutaj jest dwójka dopisana, no i odwrócona kolejność, czyli że najpierw bierzemy second number, a drugie jest first number. No i tu jest na szaro wyświetlane result 2, bo nigdzie tego nie używam później, więc po prostu też kopiuję ten System.out println i result 2 wklejam tutaj. No i teraz już powinno mi wyświetlić też ten result drugi i zaraz zobaczymy sobie, co tu się wyświetli. Ok, no i wychodzi, że 0, nie? Czyli dzielenie 3 na 9 to tak naprawdę jest 0, bo ani razu się nie mieści trójka w dziewiątce. To jest takie dzielenie, jakbyś sobie wziął lub wzięła kalkulator, no to też ci dokładnie to wyjdzie, no ale na pewno no nie będziemy teraz wchodzić tutaj w szczegóły matematyki, po prostu zamieńmy sobie te dwie liczby i zróbmy, że second number to będzie teraz 9, a to będzie 3 na przykład, albo zróbmy sobie 18, a to będzie 2. No i teraz to drugie obliczenie, czyli ta tutaj gdzie jest 0, będzie równe 9. Na tą pierwszą liczbę nie patrz sobie, na razie to też jest 0, ale wyszło drugie, że jest 9, czyli 18 podzieliło na 2, więc jak najbardziej ok, więc to jest poprawne liczenie, więc tak naprawdę mamy ten algorytm tutaj zaimplementowany cały, czyli stworzony kod po prostu. Zaimplementowany, czyli no po prostu tutaj implementacja to jest nic innego jak pisanie kodu. To jest zaimplementowany kod, tak można powiedzieć. Więc implementacja to jest implementacja tego algorytmu. To jest algorytm, który mówi, co ma się zadziać, a tu jest implementacja tego algorytmu, czyli no tak naprawdę wykorzystanie kodu, żeby odtworzyć to, co tutaj widać. To tak naprawdę realizuje to, co ja chciałem. Tutaj oczywiście mamy takie dzielenie liczb całkowitych, czyli 18 podzielić na 2, no to wychodzi 9, ale na przykład 2 podzielić na 18, no to tutaj już byśmy musieli użyć sobie jakiejś reszty z dzielenia i jakichś innych mechanizmów, a my tutaj używamy czegoś takiego jak int, czyli ta liczba całkowita, więc wiadomo, że jak nie będziemy mieć wyniku, który będzie liczbą całkowitą, no to tutaj będzie 0, więc na razie się tym nie przejmuj, bo to by po prostu było 2 osiemnaste i to by była jakaś liczba po przecinku po prostu. I do tego nie używamy wtedy inta, tylko jakiegoś innego po prostu tutaj słówka. Ale to na razie nie będziemy o tym mówić, bo to będę mówił później w kolejnych lekcjach. Więc to, co napisałem, realizuje dzielenie dwóch liczb i to jak najbardziej byłoby zaliczone z mojej strony, jeżeli takie coś byś miał napisać lub napisałabyś coś takiego, to by było jak najbardziej ok. Także to tyle w tej lekcji, no i zapraszam Cię do kolejnej.